Z dawna Polski Tyś Królową Maryjo.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Gromadzimy się tu w katedrze, jak zawsze w pierwszą sobotę miesiąca, by Bogu zawierzać nas samych, nasze sprawy, przyzywając wstawiennictwa Maryi, wpatrując się w jej niepokalane serce. W tej mszy świętej w sposób szczególny modlimy się w intencji wynagradzającej za bluźnierstwa przeciw dziewictwu Najświętszej Maryi Panny. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie, mówi Jezus. Nie ma innej drogi do nieba. Wczoraj słuchaliśmy historii świętych, przyglądaliśmy się wszystkim świętym. Dzisiaj modlimy się za tych, którym jeszcze tego kroku do nieba brakuje. Wszystkich zmarłych otaczamy naszą modlitwą, a gromadzimy się dzisiaj tu w katedrze, by w skupieniu uczcić niepokalane serce Maryi. W ten sposób dajemy konkretne świadectwo i tutaj na Eucharystii, i później w tej procesji, w różańcu, w spotkaniu przy figurze Matki Bożej Pasawskiej. To świadectwo naszej wiary, ale także troski o innych. Nie przychodzimy tylko modlić się za siebie. Przychodzimy modlić się w intencji wynagradzającej, a więc otaczamy modlitwą także tych wszystkich, którzy grzeszą, którzy w różny sposób bluźnią przeciwko Maryi, przeciwko jej dziewictwu, przeciwko jej świętości. Spotykamy się dzisiaj jak co miesiąc, ale każdego dnia łączy nas różaniec. Kiedy przywołujemy w modlitwie wstawiennictwo Maryi, oddajemy się pod jej opiekę, ta modlitwa nas jednoczy, nas, którzy jesteśmy różni. Mamy różne rodziny, mamy różne zawody, nawet w tym momencie mamy różny stan serca, bo nie wszyscy przyjmą Komunię Świętą. Mamy różne zaangażowanie, mamy różną relację z Jezusem, różną wrażliwość, różną troskę o swoje dzieci, rodzinę, o siebie.
Ale jednoczy nas dzisiaj ta intencja wynagradzająca, jednoczy nas przez cały miesiąc odmawianie różańca, wpatrywanie się w tajemnicę życia Jezusa, tajemnice, które, w których także Maryja była obecna, w których towarzyszyła swojemu Synowi aż po Jego krzyż. Tajemnice radosne i chwalebne gdzieś przeplatają się z tymi bolesnymi, które mówią o, o męce i śmierci. Podobnie w życiu. Jak mówiłem, wczoraj przeżywaliśmy radość uroczystości Wszystkich Świętych, czyli tych, którzy mogą cieszyć się chwałą nieba, a dzisiaj z refleksją, z zadumą, może ze wzruszeniem staniemy nad grobami naszych bliskich, by modlić się za zmarłych. I w tej modlitwie przychodzi nam dzisiaj słowo pierwszego czytania z, z Księgi Mądrości. Dusze sprawiedliwych są w ręku Boga, nie dosięgnie ich cierpienie. To jest obietnica, która także nam dodaje nadziei. Ci, którzy odeszli, są już bezpieczni w rękach Boga i śmierć nad nimi nie ma już władzy. Dusze sprawiedliwych są w ręku Boga. Po śmierci spotyka nas Bóg. Czy tego chcemy, czy nie chcemy, czy w Niego wierzymy, czy nie wierzymy, czy pragniemy, czy nie. Jeśli pragniemy, to będzie to spotkanie miłości. Jeśli walczymy z Bogiem za życia, to po śmierci będzie to spotkanie z Bogiem, z tym, którym się żeśmy walczyli, więc będzie jakoś dla nas nieprzyjemne, trudne. To nie znaczy, że mamy nie przeżywać bólu, rozłąki, smutku z tego, że moi bliscy odchodzą. Ale w tym smutku możemy znaleźć pocieszenie, bo w tym Bożym planie dla nas śmierć staje się tylko przejściem do nowego życia. Święty Augustyn mówił, żyj tak, jakby ten dzień był twoim ostatnim. To ważne słowa. Nie chodzi może tyle o to, żeby się smucić, żeby się jakoś załamywać. Żyj tak, jakby ten dzień był twoim ostatnim. To znaczy nie zostawiaj na kiedy indziej tego, co mógłbyś zrobić tu i teraz. Kiedyś pójdę do spowiedzi. Kiedyś wezmę się za ten remont. Kiedyś to naprawię. Kiedyś z nim porozmawiam. Kiedyś tam wrócę. Kiedyś to sprawdzę. Kiedyś się wezmę za siebie. Kiedyś na świętego nigdy. Kiedyś. Próbuj dzisiaj. Tak, żebyś to, co przeżywasz dzisiaj, mógł powiedzieć, zrobiłem wszystko, jak mogłem. Jakby ten dzień był twoim ostatnim. Dzisiaj mam wszystko ułożone, z nikim nie jestem pokłócony, ze wszystkimi wszystko jest jak trzeba. Pięknie by było tak przeżywać swoją wiarę. W perspektywie wieczności, w perspektywie tego, że w każdej chwili życia mam być gotowy na spotkanie z Bogiem, tajemnicy mojej śmierci.
Mówimy, że wierzymy w Boga, że wierzymy w Jego Kościół, ale to nie może być tylko teoria. To nie może być tylko to, że ja tak wyznam na niedzielnej Eucharystii, czy właśnie mówiąc różaniec, czy gdzieś tam tym się pochwalę, umieszczę na koszulce czy kurtce moją deklarację, że oto ja jestem wierzący. Potrzeba konkretu życia. Czy ktoś patrząc na ciebie tak dwadzieścia cztery godziny na dobę, czy zobaczy w tobie świętego? W tym, jak przeżywasz swoją samotność, jak przeżywasz swoją rodzinę, swój dom, pracę, swoje relacje ze swoimi ro- ro- rodzicami, ze swoimi bliskimi. Czy rzeczywiście to jest świadectwo Ewangelii w każdej przestrzeni życia? Tak każdego dnia, na co dzień? Czy w twojej głowie, w tym, co myślisz o drugim człowieku, jak patrzysz na drugą osobę, czy rzeczywiście jest w tym świętość? Czy rzeczywiście jesteś tutaj świadkiem wiary? Zobaczcie, czy mamy odwagę się zmieniać? Czy jesteśmy motywowani do tej zmiany słowami Jezusa, który mówi, nie ma innej drogi jak przeze mnie. Przez słowo Ewangelii, które daje Chrystus. A może po prostu mamy tak, że jednym uchem wleci, drugim wyleci, a my trwamy w swoich nawykach, w swoich kolejnach, w swoich jakichś drogach, utartych schematach, przyzwyczajeniach i niczego nie zmieniamy. I nawet podczas spowiedzi mówimy, bo ja już tak mam, bo tak zawsze robię, bo tak już u mnie jest. Święty Paweł mówi, że ten, który wskrzesił Jezusa, wskrzesi i nas. To też przypomnienie dla nas, że, że życie nie kończy się na tym świecie, ale w Chrystusie mamy dom nie ręką ludzką zbudowany, lecz dom wieczny w niebie. I tu znowu niby to wiemy, ale zobaczcie, o ten dom tutaj na ziemi dbamy, bardzo dbamy. O dom naszego ciała, bo oto siłownia, bo oto fryzjer, bo oto coś tam, ubrania, chcemy ładnie wyglądać, dbamy o dom ciała. O dom rodzinny no dbamy, o pracę, o pieniądze, o poziom życia, o to, jakim samochodem jeździmy, gdzie spędzamy wakacje, co inni o nas powiedzą. Troszczymy się o dom. Dom ciała, ten dom zewnętrzny, ten dom, który inni nie zauważą, doczesny powiedzmy. Ale czy z równie intensywną troską patrzę na swój dom wieczny? Czy tak samo jak wkładam wysiłek w to, jak wyglądam na zewnątrz, potrafię włożyć wysiłek w to, co jest w moim sercu? To znowu, na zewnątrz łatwo, w deklaracjach, słowach pięknie, ale w konkrecie życia.
Dom wieczny, czyli to, co ma być moją przyszłością, moją, z moim zjednoczeniem z Bogiem. W Ewangelii Jezus mówi do swoich uczniów słowa, no słowa pokoju, słowa nadziei. Niech się nie trwoży wasze serce. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. A więc Jezus, widząc też i naszą niepewność, naszą słabość, zaprasza nas, żebyśmy Jemu zaufali, bo On jest drogą, prawdą i życiem i nie ma innej drogi. Bo czasem nie wiemy, dokąd iść i motamy się jak w jakiejś mgle w naszych życiowych wyborach, w naszych relacjach, małżeństwach. A On jest drogą. Czasem jest tak, że wokół nas jest dużo kłamstwa, fałszu, zasmucających wydarzeń, niesprawdzonych informacji, a oto On mówi, że jest prawdą. Chce być punktem odniesienia, chce być prawdą w naszym życiu. Wydaje nam się, że śmierć wokół nas, że oto miłość nam się rozsypuje, że relacja z synem się rozpadła, że coś w moich relacjach umiera, że przestaję walczyć o swoją czystość, o swoją modlitwę. A On mówi, że On jest życiem. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Tak jakby chciał może nam powiedzieć, ja jestem Twoją drogą. Ja chcę być Twoją prawdą. Ja chcę obdarzyć Ciebie prawdziwym życiem. Jak to robić? Jak wpatrywać się w Jezusa? Jak iść za Nim? Jak odnajdywać w Nim to życie? Odpowiedzią jest właśnie różaniec. Różaniec, który nie są tylko, nie jest tylko powtarzanymi słowami, oto pięćdziesiąt razy zdrowaś Maryjo, ale w swoim najgłębszym znaczeniu. Różaniec jest medytacją Słowa Bożego, medytacją życia Chrystusa. Każda tajemnica to scena z życia Zbawiciela, w której oczywiście obecna jest Maryja. To ona jest wzorem tej modlitwy, to ona jest przewodniczką, przykładem tej drogi do Jezusa. Co znaczy uznać w Bogu, że jest moją drogą, moim, moją prawdą, moim życiem. Ona tą drogę przeszła. Gdy rozważamy tajemnice radosne, wpatrujemy się w pokorę, posłuszeństwo Maryi. Gdy patrzymy na tajemnice bolesne, powinniśmy uczyć się od Maryi przyjmowania krzyża, odnajdywania nadziei w cierpieniu.
Nasza codzienna modlitwa, różańcowa modlitwa, powinna stawać się biblijną medytacją. Próbujmy tak przeżywać różaniec, wpatrując się, wsłuchując się w głos Ducha Świętego, wpatrując się w, w Maryję. Zawsze z tym przypomnieniem, że nie jesteśmy sami, że zawierzamy nasze życie i życie naszych bliskich Bogu, wstawiennictwu Maryi. To dlatego na początku każdej tajemnicy mówimy, jaka to, ta, to, to tajemnica. Konkretna tajemnica, konkretne wydarzenie z życia Jezusa, radosne, chwalebne światła, czyli to, którym On nas obdarzył, tajemnice bolesne, czyli te, którymi my obdarzyliśmy Boga. Ale oto po to na początku mówimy tą tajemnicę. Boże Narodzenie, Kana Galilejska, śmierć na krzyżu, droga krzyżowa, różne są te tajemnice, dobrze je znacie. Żebyśmy potem, mówiąc te dziesięć razy Zdrowaś Mario, ciągle rozważali w głowie tą tajemnicę. Przyglądali się życiu Jezusa. Spróbujmy sobie wyobrazić tą, tą scenę z życia Jezusa i zastanawiać się, medytować to słowo razem z Maryją, powtarzając Zdrowaś Mario, zapraszając do tej medytacji Maryję. Co Bóg mówi do mnie? Czego mnie uczy? Do czego mnie w tej tajemnicy swojego życia wzywa? W czym mogę Go naśladować? Przykładem takiego pełnego naśladowania Jezusa są wszyscy święci wczoraj wspominani, ludzie gorliwi, odważni, ale ludzie, czyli tacy jak my. Przykładem takiego naśladowania Jezusa i podążania w życiu drogą zaufania Ewangelii staje się dla nas Maryja. Miejmy odwagę nie tylko ją czcić, ale także naśladować. Nie ma innej drogi, mówi dzisiaj Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. I nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.